Cześć, tutaj Ania, witam w pierwszym takim odcinku. Od razu chciałabym podziękować Pawłowi Szymańskiemu, patronowi, który przygotował praktycznie cały ten odcinek. Bez niego nie powstałby, po prostu. Nie mam pojęcia o K-popie, dlatego Pawle, naprawdę serio przeogromne dzięki. Zostawcie proszę jakiś miły komentarz dla Pawła pod tym filmem i dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej odcinków o K-popie i może zaproponujcie przy okazji jakieś piosenki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzisiaj pierwszy raz w Dzikim Uchu mamy odcinek w pełni poświęcony K-popowi.
O Boże święty.
O goddammit.
Brawo. Co to znaczy?
Nie wiem.
Pojawią się w nim zarówno osoby, które słuchają K-popu na co dzień, tadam! Brawa dla nas. Jak i te, które raczej tego nie robią. W której grupie są Państwo?
Na co dzień.
Raczej tego nie
raczej tego.
Ale w sumie jak była faza na Gangnam Style, to trochę słuchałem. I znam jedną wokalistkę k-popowską, może będzie dzisiaj.
Ja znam jeden zespół.
Wygrałeś.
K-popowską. Kasię. Dzisiaj nie będę sprawdzać, czy znacie prezentowane piosenki, będziecie im jedynie dawać łapki w górę i w dół. Będę was również prosiła o waszą opinię na temat piosenek oraz ich teledysków. Uczestnicy zobaczą całe teledyski, ale ze względu na prawa autorskie w odcinku pojawią się tylko ich fragmenty.
No. Ja się zastanawiałam, czy EXO będzie.
A to jest chyba koreański.
Już możemy komentować.
Tak, bo to jest chyba koreański, ja to widziałam, czyli wiem, co to jest K-pop.
Nie no, to jest jedna z popularniejszych tych piosenek EXO. W ogóle ten układ taneczny.
Korea, Bollywood. No nie można im odebrać rytmiczności na pewno.
Kai, który jest pośrodku i on tak tańczy, po prostu, ja nie wiem, oglądałam wiele teledysków różnych k-popowych, ale uważam, że chyba Kai, nie wiem, jest chyba najlepszym tancerzem w K-popie dla mnie osobiście, bo to żyje po prostu muzyką na scenie.
Wow!
Na pewno 368 milionów obejrzeń odtworzeń.
Tu miałem totalnie skojarzenie z My Shot z Hamiltona. To miało musicalowy vibe.
Nie. nie, Nie zgadzam się z tym w ogóle, nie.
Posłuchajmy jeszcze raz.
Nie, przecież to... Nie.
To był fajny teledysk, tak. Mi się podobał teledysk, fajnie zrobiony, fajny klimat.
Tak, teledysk super, no.
Może być.
Świetna realizacja dźwięku.
Mnie to tam akurat ani ziemi, ani grzeje, ale nie nazwał tego musicalowym vibe'em.
Wpada w ucho, no. Nie, w życiu.
No.
To nie od tego się zaczęło, Boże, to było taka ilość oglądalności.
Tak, od tego.
Tak jest, to właśnie, nie pamiętam.
Gangnam Style.
O właśnie, to chyba od tego się zaczęło.
Gangnam Style to był K-pop?
Matko, coś wiem jednak.
To byli Koreańczycy?
<laughs> Na darmo to nie przy... Tak.
Love Shot.
Ja myślałam, że ty ze względu na to właśnie ten musical poczułeś.
Nie.
EXO to jest jeden z większych boys bandów popularnych też na zachodzie bardzo i oni ostatnio też w ogóle dostali nagrodę na, ja już dokładnie pamiętam, jakie to było takie coroczne przyznawanie nagród dla k-popowych artystów i oni dostali nagrodę za właśnie wkład w szerzenie K-popu na zachodzie, więc jakby BTS no wiadomo, że jest najbardziej popularny, ale EXO jest no tuż obok.
No trochę tak, może to w Romie kręcili w ogóle.
Może to w Romie kręcili, <laughs> dokładnie.
Wyglądało jak Roma.
Trochę wyglądało jak Roma.
No, na pewno.
Choreografia tutaj jest jedną z moich ulubionych rzeczy, na pewno. Ogólnie w całym K-popie, bo ja bardzo zwracam uwagę na wszystkie choreografie.
W K-popie też nie ma przypadkowych ludzi, więc to jak oni tańczą, to jest kwestia, wynika z tego, że po prostu ćwiczą latami.
Bardzo dobry montaż dźwięku. Jakby, nie wiem, może mam bardzo głośno na słuchawkach, ale totalnie to czułem.
Też solowe dokonania muzyków EXO. Baekhyun chyba tak i Kai, oni wydali właśnie w tamtym roku też swoje mini-albumy, które też się bardzo dobrze sprzedawały, więc też solo ci artyści robią niezłą robotę.
No łapka w górę.
Kurczę, ciężko, ale chyba no niech będzie w górę, no.
A ja łapkę w górę, bo mi się podobało, bardzo fajne, rytmiczne.
Tak, ja też łapka w górę, Bardzo mi się podobało, chociaż nie widziałem tej ceny paliwa.
Tak.
W górę!
Halo!
W górę! No przystojni Azjaci, wiadomo, że w górę, no hello, no.
No.
Coś czuję, że będę tego słuchał wracając. Ja po prostu wszędzie znajdę jakiś kontekst do musicalu już. Ja to już jakby, ja na siłę będę wciskał. Kolejny też będę poczuł musical, zobaczysz.
A!
Ja mogę tego nie
Mój ulubiony zespół! Stray Kids.
Jak taki film wygląda.
Zarąbisty teledysk już widzę.
I cannot breathe without you being right by my side.
To jest z najnowszej płyty piosenka.
벗어나기 위해 몸부림쳐봐야 there's no answer. 해와 잠들 때까지
Ale ten teledysk taką robił furorę w sieci właśnie przez to, że tutaj mamy takie no BDSM trochę. Takie...
알잖아 널 가만히 둘 수 없는 걸.
To ty dobra w tym jesteś.
알잖아.
Znowu mnie nie słuchasz.
W ogóle jak wyleciała zapowiedź tego teledysku, bo też w K-popie oni tak robią, że przed wydaniem płyty wrzucają takie kilkunastosekundowe fragmenty piosenek zapowiadających. To jak wrzucili zapowiedź tego z tym klipem, to po prostu, no ja mówię, no w sieci po prostu zawrzało, jak ludzie zobaczyli, co tutaj się dzieje w tym klipie. Tylko ja po obejrzeniu tego klipu miałam taką refleksję, że mi tutaj brakuje mimo wszystko kobiety. Też tak w K-popie jest, że jak są faceci, to nie ma dziewczyn, do których oni wzdychają, żeby fanki nie były zazdrosne, więc...
Znaczy, Dlaczego ja nie znam angielskiego, nie wiem, co o czym śpiewali.
Królowo, proszę. No ale kolory rozróżniasz.
Czarno-biały był.
Kto?
<laughs> Kolor. Zły i dobry chyba charakter. Nie wiem, w łańcuchach. Nie, podobało mi się też.
Jak coś ja się nie odzywam, bo jestem po prostu zaczarowana. Bo ja nie widziałam tego wcześniej i... Wow. Fajne, fajne, fajne.
Fajne.
No spoko. W sensie...
Fajna muza i super teledysk.
Na początku jak byłbym
Oni nawet chyba w swoim języku częściej też śpiewają niż w angielskim.
Pomyślał, że to jest Imagine Dragon.
Chociaż ewidentnie mi się to z czymś kojarzyło, to by było dobre, to gdzieś już to słyszałem, czy coś w tym stylu.
No, to prawda.
Te tum...
No.
Dokładnie, dokładnie.
O, tak, No.
dokładnie.
No widzę, że tu dużo w tym K-popie to jest tego tańca takiego naprawdę bollywoodzkiego, że tak powiem. Chociaż to Korea.
Chłopaki umieją tam tańczyć w tym K-popie.
No, ostry pop taki, no jakby.
Czy też tam słyszałeś musical?
Ja tutaj widziałem nawiązanie do nędzników, ale gdzie to wam nie powiem.
W tych łańcuchach.
W tych łańcuchach, a.
100%, no.
Stray Kids jest zespołem, który spowodował, że zaczęłam kupować płyty i no naprawdę zaczęłam się interesować K-popem i jest to zespół, który też mnie przekonał do hip-hopu. Oni mają bardzo dużo hip-hopu w swoich piosenkach.
No przepych scenograficzny.
Przepych scenograficzny?
No.
No to muszę się przyjrzeć, bo jakoś nie widziałam tego przepychu. No ale dobra.
Ty znowu patrzyłaś na faceta.
Tam jest trio kompozytorskie, trzech muzyków z tego zespołu komponuje, oni tworzą wszystkie te swoje piosenki, więc tam nie ma autorów zewnętrznych, tak jak w przypadku innych zespołów. I powiem ciekawostkę, bo wiem, że w Polsce na Spotify, jeżeli chodzi o k-popowe zespoły, to Stray Kids jest na trzecim miejscu.
Jak powstawał ich ten zespół, to oni coś, nagrywali jakiś show czy coś takiego? Kojarzysz?
Tak, przeczytałam o nich, że to oni wzięli się w ogóle z talent show, który się nazywał Stray Kids i chyba oni tworzyli
Ale to tak większość zespołów k-popowych tak powstaje, że najpierw jest taki właśnie survival show, gdzie oni tam walczą i są castingi i w ogóle i tak się wyłaniają też te składy tych zespołów.
Super, no ja dam łapkę w górę, podobało mi się.
Bezapelacyjnie w ogóle.
Wszystkie kciuki do góry, Jeszcze serduszka.
Wszystkie. Wszystkie.
Tak, koreańskie, małe serduszka, tak.
Absolutnie i bezapelacyjnie.
Ja znowu mam problem, bo to nie są w ogóle moje klimaty, ale no to nie jest złe.
Taka fajna ta muzyka jest, no.
No mi też się podobało, chyba dwie łapki w górę bym dał.
Tak, daję łapkę, nie powiem jaki tekst, ale daję łapkę, bo mi się podobało.
Ciekawe.
To łapka w górę.
No, ale nie, łapka w górę. Łapka w górę. Fajny numer.
Teraz panie.
To jakaś zajawka w kinie.
O, to Blackpink chyba.
Ua.
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜.
Wow.
I one dopiero jeden mini-album wydały w tamtym roku, a mają takie ilości wyświetleń na YouTubie, że szok.
다 지켜라.
I ludzie się zastanawiają, czy one nie obskoczą Blackpink, bo naprawdę odnoszą duże sukcesy i pojawiły się wtedy, kiedy Blackpink sobie przerwę zrobiły, więc super moment się wstrzeliły. I teraz zmiana nastroju w ogóle.
감당할 수 없는 절망도 내 믿음을 깨지 못해.
Wow.
I teraz zmiana trzecia. <laughs>
Calling. 절대로 뒤를 돌아보지 마라. 광야의 것을 내지 마라. 언제부턴가 불안해져가는 신호. 널 파괴하고 말 거야.
Ja się poddaję.
Piosenka mnie zszokowała przez to, że miała dużo stylów w sobie i różne rytmy.
Trzy w jednym.
Jazz.
Rap, disco polo.
Teledysk też bardzo fajny. Taki właśnie kosmos, technologia, przyszłość.
Mieliśmy taniec, mieliśmy dwa języki, chociaż jeżeli to był angielski, to strasznie miękki jakiś, ale nie znam się. Mieliśmy bogatą scenografię i coś nowego w przeciwieństwie do poprzednich dwóch odcinków, mieliśmy koreańską mangę.
Nie, too much for me. To znaczy to nie moja bajka. Totalnie.
Nie, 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 to
Ani teledysk mi się nie podobał, ani Tak,
za dużo green screena w ogóle. Nie, to było okropne i za słodkie, takie przesłodzone to oczko na początku. Nie, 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 nie.
Nie, nie moja bajka, nie.
Nie. Okropne
Artur?
Fantastyczne.
Nie, nie. A tutaj gdzie
Inaczej, jaki musical w tym dostrzegłeś?
Myślałem o musicalu Larsona, Superbia. Ten musical nigdy nic nie osiągnął. Z tego
I podejrzewam, że ten teledysk też niewiele osiągnął, przynajmniej w tym odcinku.
No, obawiam się, że może być bardzo dużo wyświetleń.
Znaczy nie, no, tak, ja żartuję, mam na myśli bardziej nasz odcinek.
Mi osobiście to się nie podobało, w przeciwieństwie do poprzednich dwóch kawałków.
Ale zespołu nie kojarzę właśnie, bo ja sobie, że tak powiem, zrobiłam trochę przerwę w tym K-popie.
Może się okazać, że nie mam zielonego pojęcia, że to jest najbardziej popularny zespół koreański.
Może być.
Po prostu tego chyba nie czujemy.
No zadanie spełnione, jakby tańczą, śpiewają.
No to naciągane mocno. Tutaj coś mu nie poszło z tym musicalem.
No to jest właśnie świeżutki, świeżutki towar, świeżutkie tak <laughs> debiutantki i w ogóle ten cały koncept tutaj, który widać, ten taki cyberpunkowy, węże, właśnie awatary, to też cały mini-album był utrzymany w tym właśnie klimacie i kolejne teledyski ostatnie ich właśnie wszystko jest w takim koncepcie, bo też zawsze to też jest ciekawe, że każdy album ma jakiś koncept, tam nie ma przypadkowych rzeczy, nie ma przypadkowych piosenek, wszystko jest zaplanowane i ogólnie cała ta kwestia wizualna to jest też wszystko wcześniej zaplanowane. No i tak jak mówiłam wcześniej, że mówi się, że one mogą Blackpink przeskoczyć. Zobaczymy.
Nie, ja
daję łapkę w dół, bo to mi się nie podobało.
No nie może być trzy łapki w dół, no łapka w górę będzie.
Nie, łapka w dół.
W górę!
W dół. Możesz jeszcze jak...
Właśnie nie wiem, co mam, czy, bo tak jestem, bo i podobało mi się i nie podobało mi się.
No to daj im szansę.
Ale tak, ja dam łapkę w górę.
Jak przyjadą po nas, to chociaż ty przeżyjesz.
Nie.
Ogromną wagę w tych teledyskach do choreografii przykładają.
Tak.
Jakby naprawdę ona jest kluczowym elementem każdego teledysku.
No to widać, tak, tak.
Oni mieli grać w ogóle w Polsce w lutym teraz, przenieśli koncert na luty i znowu odwołali. A w ogóle jak ruszyła sprzedaż biletów ponownie na luty, to serwery padły.
To ja mam takie pierwsze odczucie, jak na to patrzę, że gdyby to było po angielsku, a nie po koreańsku, to nawet było fajne.
To jest styl gangsta K-pop.
Tam był High School Musical przez chwilę, tam był The Boys Are Back. To wysypisko.
Nie, to już bardziej z tym, bardziej mi się kojarzy z tym takim, co jak byłam młodsza, to leciało na Disney Channel, to...
Co?
Jezus, takie... Tam byli motocykliści, Teen Beach Movie.
Więc ja znowu tego nie znam. Po prostu wychodzę na osobę, która tutaj się uczy.
Dla mnie pierwszy jak J5, coś takiego było u nas, takie nasze powiedzmy, czyli my pierwsi zaczęliśmy.
Fajne te takie rapowane momenty, a tak to...
Nie, właśnie mi się te rapowane nie podobały.
No mi się najbardziej podobało.
Mi się bardziej podobał generalnie ten motyw beat. Mówię, gdyby to był jakiś numer po angielsku, to nawet byłby całkiem sympatyczny. Teledysk, no spoko. Nie podobały mi się te rapowe momenty i gdybym miał tak naprawdę wybierać, to chyba to jest drugi od końca. To cały czas na pierwszym miejscu są pierwsze dwa dla mnie.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Ten, no dam mu chyba taką naciąganą łapkę w górę.
Nie wiem, też nie moja bajka w ogóle, nie widziałem tego.
I no wszystko jest takie same w sumie, te ruchy, te tańce, więc co tu można mówić?
Mam takie coś, że one mi się zlewają, te teledyski już. Ja już mam takie, że już mi się trochę
No.
Znaczy mam wrażenie, że w ogóle tam jest...
mieszają muzycznie i wizualnie.
Bo tam jest duża, duża też dynamika. Ja mam wrażenie, za każdym razem praktycznie jak to oglądam, może poza nędznikami, <laughs> że jak widzę te motywy, to masz od razu wrażenie w zasadzie już to gdzieś widziałem.
Tak.
Tak.
Dla mnie osobiście Stray Kids i ateez to trochę podobny klimat. Fani jednego i drugiego zespołu się obrażą teraz za to, co powiedziałam. Oba zespoły wydają mi się tak się kreować na takie właśnie trochę takich bad boy, że to mocny beat i w ogóle. No ja tak to takie mam wrażenie. I może dlatego też mi się podoba ta muzyka, że nie jest zbyt cukierkowa, jak nie wiem, na przykład z k-popowymi girls bandami mam problem, bo dla mnie są za słodkie.
Ja się zastanawiam, czy to nie jest ten pierwszy zespół, co występował, bo i takie same, wiesz, fryzury podobne bardzo, więc to wszystko tak jak u nas było w latach 90., jak to powstawało, to mniej więcej to teraz do nich to dotarło.
No nie, właśnie chyba... A nie, Imagine Dragons było drugie, tak, to nie.
Ja mam takie wrażenie.
Znaczy u nich też mogło to być, tylko wyszło teraz na cały świat, tak, bo jest to popularne, zaczyna być wszędzie.
Może tak. No i zrobili, no może tak, ale dla mnie to takie...
Czyli no, nie obrażając disco polo.
Oczywiście.
Chociaż podejrzewam, że jakby tam poznał te teksty, to może tak nie jest, bo tam jest na bogato i w tekstach, i w zachowaniu.
No ale nie wiemy jak teksty.
Oni na przestrzeni właśnie ostatniego roku bardzo się wybili też mocno, bo brali udział w programie Kingdom, bodajże tak się tam nazywa, właśnie Stray Kids był i ateez SF9. I Stray Kids wygrało, ale to było takie grube show, bo tam właśnie polegało na tym, że oni po prostu albo swoje, albo czyjeś piosenki śpiewali, robili grube show, takie naprawdę, że jak ja to zobaczyłam, to wiecie, to Eurowizja przy tym to jest nic, <laughs> naprawdę. Tam były takie produkcje sceniczne, że oni do góry nogami na przykład potrafili śpiewać. Naprawdę czołgi wyjeżdżały na scenę, po prostu super. No i właśnie ja tam też ich w tym programie właśnie poznałam.
Fajne są te zmiany lokacji, jak oni tańczą tę choreografię, bo to jest fajne, montażowo jest fajnie zrobione, że nie widać tych przejść, a są zmiany lokacji, to jest
Mhm. Nie? Tak.
To jakby największy na plus to mi wychodzi, tak to te teledyski są po prostu fenomenalnie
fajne. Tak,
To na pewno.
zmontowane, jakby
zrobione, no. Poza tym green screenem tym poprzednim, to mi się w ogóle nie podobało.
Nie.
Nie, to już było za dużo dla mnie.
Nie, mi się podobało. Mi się podobało.
Stanowczy nie.
Nie.
Ja już mówię, że łapka w górę, także...
Tak. <laughs> Mi też się podobało. Też bardzo fajna choreografia, bardzo mi się podobała.
No tam w górę, no.
Aj, aj, aj.
Trochę naciągane, ale nie będę się czepiał jakoś tak.
No dobra, no ja też tam w górę, no.
nie widzę powodu, by hejtować, jakby no w górę.
A kto mówi, że hejtuję?
<laughs>
Ja nie hejtuję. O.
O, proszę bardzo.
Matko, Safari.
Eden.
Nie, to ja już widzę Coldplay teledysk.
O, jesień, już mamy zimę. 4 pory roku Vivaldiego to będą.
Zaczynają dobrze.
Yeah.
Akurat, żeby zaprzeczyć mojej tezie.
차디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah. 어둠은 더 깊어버리고
No i niepotrzebnie się odezwała.
끝없이 펼쳐진 기억 없는 계절을.
Teraz to mi podeszło pod Eurowizję. <laughs>
Zapowiadał się fajniej. Muzycznie przynajmniej. Myślałem, że pójdzie to w trochę inną stronę.
Ale męczy mnie ta piosenka troszkę, szczerze powiedziawszy.
Tak? A ja nie będę
Jakby
Mi to mi się chyba najbardziej podoba.
hejtował. Ja nie będę hejtował, ja powiem tak, mimo że nie moja bajka, to przez to, że ona się kojarzy ze wszystkim, abstrahując od teledysku, zarąbisty, to jest tak, że mógłbyś tego sobie słuchać w samochodzie i by ci nie przeszkadzało, masz wrażenie, że już wszystko to gdzieś słyszałeś.
muzycznie w sensie. Tak.
Eurowizja.
Piosenka, szczerze mówiąc, nie przypadła mi do gustu, bo też nie było aż takiej zmiany <laughs> w na przykład rytmach czy coś takiego, chyba że ten rap wleciał. Ale bardzo podobał mi się koncept, że tam na ostatnie te pół minuty tego teledysku nagle się z tych takich zimnych kolorów była scenografia, gdzie było Pomarańczowo i taki duży kontrast był, to bardzo fajny koncept, bardzo mi się podobał.
Mi się chyba w ogóle to najbardziej podobało ze wszystkich na razie.
Teledysk był fenomenalny.
A mi pierwszy albo drugi cały czas.
Teledysk świetny, tak najmniej kiczowaty był poza tymi krukami, co tak wyleciały nagle, to było straszne.
I ja właśnie lubię też oglądać te teledyski przez te ładne ciuchy, bo można się nieźle zainspirować.
Miejscami mi się podobało, nie powiem. Zwłaszcza jak chórki wchodziły, bo solistka tak jakoś.
Po tych wcześniejszych piosenkach to ta piosenka wydaje się taka spokojna, tak? Bo właśnie nie ma takiego bangeru, nie ma rapu i tutaj jest dosyć tak lirycznie, bym powiedziała, chociaż beat mimo wszystko jest mocny.
Mieliśmy taniec.
Szału nie było. Taniec, tak, ale no nie było.
Mieliśmy wszystko, co w K-popie do tej pory spotkaliśmy. Plus odrobinę kultury indyjskiej.
Ja myślę, że to może po już którymś to się takie robi nudne nawet.
No za teledysk myślę dużo łapka w górę, nie?
No za teledysk łapka w górę i ogólnie za utwór chyba też.
No.
Mi się podobały tam choreografie.
Tak, mi też, tak. Tak, choreografia super, no.
Fajnie pomyślane choreoki, naprawdę.
Kciuki w górę.
W górę.
Juhu.
Ja mówię, my dzisiaj nie pokażemy ani razu w dół, ja ci mówię.
Tak, wszystko będzie do góry, bo wszystko jest estetyczne, wszystko jest ładne.
No.
Ale ja jestem tak. To akurat mi się nie podobało.
To mnie zaskoczyłaś teraz. Chciałem dać im szansę, ale...
No to daj, ja jestem.
No łapka, łapka, tu nawet nie mam wątpliwości.
No.
Bardziej na plus niż nawet na wyrównanie.
Nie, ja.
To może tak. A niech mają szansę.
A, to już wiadomo, że BTS to już tak.
No, w końcu! W końcu!
O, to będzie big hit, moi drodzy, big hit będzie.
Albo big shit.
O kurde.
Wygląda się, zaczyna się jakaś fajna etiuda studencka.
Jakie etiuda, no.
Tutaj choreografia do tego jest niesamowita i scenografia.
Nie, nie moja muza. Ale zdjęcia super.
Ale zaraz coś czuję, że na refren wejdzie.
Ja uwielbiam taniec i w ogóle wykonanie ruchu przez Jimina, bo to jest dla mnie coś tak niesamowitego. Bardzo lubię sobie oglądać te practice videos.
Mhm.
Nie wiem, ale szczerze, na początku byłem jeszcze zajarany tym pierwszym utworem, nie, coś...
Aha.
Ale już po 6 utworach mam takie...
No nie.
Męczące to się robi, no.
Podoba mi się to coś na tle, czego oni tańczą. Nie wiem, ołtarz, nie ołtarz, jak to nazwiemy, ale jest super.
Właśnie czasami te teledyski wręcz wyglądają jak taki jakby tak, film, no, że jest cała jakby historia też w tym klipie.
Krótkometrażowy film. Mhm. I po prostu, no, te zdjęcia są takie ładne, że ja kocham. <laughs>
Mnie zamurowało.
Super, podobało mi się. I to mam wrażenie, że było o czymś i tekst też na pewno był.
Mi się kojarzy to z Fake Love.
Znaczy szanuję choreografię, no widać, że ktoś na tym, ale w porównaniu z innymi taka była dla mnie zbyt oklepana, ale teledysk chyba najlepszy ze wszystkich.
Teledysk zdecydowanie najlepszy, fajny był, poza tym takim pastelowym, dziwnym pomieszczeniem, ale piosenka okropna. Poza tym jednym fragmentem, kiedy na początku rap wszedł, to było akurat fajne, bo tak fajnie się można było pobujać, ale ogólnie beznadziejna. No.
Bardzo dużo osób jest po prostu uprzedzonych, tak, <laughs> właśnie do K-popu, co jest troszeczkę krzywdzące, bo oni mają naprawdę bardzo super piosenki, nawet żeby tak sobie leciały w tle. Nawet jeżeli ktoś nie lubi zbytnio piosenek, ale na przykład interesuje się tańcem. Proszę bardzo, masz tam absolutnie wszystko.
A propos tańca, co też jest ciekawe, że K-pop zauważył w pewnym momencie, że fajnie jest, jak artyści tańczą takie układy, które można powtórzyć w domu, na imprezach. I w pewnym momencie też właśnie zaczęto iść w tę stronę, żeby tworzyć takie układy, że każdy może powtórzyć. Teraz na przykład te układy są tak bardzo skomplikowane, że no to trzeba dużo czasu spędzić, żeby się nauczyć, chociażby refren, żeby zatańczyć.
Mhm. Prawda.
Ja jeszcze patrzę, chociaż tam już nic nie leci.
Tak, dokładnie, ja tak samo, że jeszcze, ale jest, nie no, najlepszy chyba z tych wszystkich faktycznie, no nic dziwnego, że jest najlepszy.
Oni jakoś się przebili tak na zachód 2017-18 rok i pociągnęli ze sobą praktycznie cały przemysł k-popowy.
Mhm.
Nawet teraz można BTS usłyszeć w radiu, szczególnie te angielskie single.
Mhm. Mhm.
Bo też co nie wspomnieliśmy, że co jest w ogóle ciekawe, jak to jest z tymi językami.
Właśnie, jak to jest z tymi językami w K-popie?
Oni wychodzą z założenia, żeby sprzedawać swój produkt w innych krajach, ale mimo to nagrywają piosenki po koreańsku i są tam wplecione jakieś też angielskie słowa.
Mhm.
Ale właśnie co ciekawe, mimo tego, że nagrywają te piosenki po koreańsku, my ich słuchamy, nie rozumiemy, ale mimo to ludzie słuchają, jakby nie ma tej bariery jakby jakiejś językowej, w sensie to nas nie odrzuca.
Mhm.
Co więcej, ludzie sobie tłumaczą w ogóle te teksty i też koreański jest bardzo melodyjnym językiem i fajnie z językiem angielskim współbrzmi.
Mhm.
Za teledysk tak, ale za piosenkę tak, więc bardzo tak za piosenkę.
Nie wiem, no. Tak, dokładnie. Mam to samo. Takie coś, no.
Teledysk bardzo tak.
<laughs>
Teledysk super.
Bo tak, tak, nawet dwie, tak.
Tak, jak najbardziej tak.
No łapka w górę, no oczywiście, że łapka w górę, no.
No.
Będziecie słuchać K-popu?
Nie.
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 Ja na pewno sobie wrócę, sprawdzę, jak to było z tym, bo mówię, to nawet przez chwilę byłam tym zainteresowana, skąd to wyszło. Gdzieś tam na YouTubie.
Ja uczciwie nie sądzę.
Nie, ja to sobie tak. Ja bardziej mnie to...
Może jak będzie gdzieś leciał, popatrzę.
No bo nie należy niczego odrzucać, natomiast w samochodzie tego nie włączę.
Nie, dla mnie to był fenomen właśnie, że to nagle się pojawiło i ojejku, takie były to...
Na fotelu bujanym nie włączę. Nie, nie włączę.
No nie trzeba być uprzedzonym. Ja jestem w ogóle z środowiska rockowego. Jak mówię ludziom, że słucham K-popu, jeszcze jestem starsza niż statystyczny słuchacz K-popu, który jest nastolatkiem. Ja nie jestem nastolatką.
Ale nie wiem, czy nie zaciekawiłeś mnie, żeby obejrzeć więcej teledysków, bo naprawdę są ciekawe.
No, są fajne. No.
Może coś padnie w ucho i będzie dopiero siara. Za rok będę K-poparą. <laughs>
Ten K-pop też spowodował tę całą Hallyu, tą koreańską falę, że razem z K-popem poszła koreańska też kosmetologia, czy koreańskie dramy. Jeszcze teraz Squid Game też swoje zrobił, więc już w ogóle moda jest na wszystko, co koreańskie.
No tak.
Tylko też mam takie wrażenie, że niektórzy przez to, że znają tylko Gangnam Style, to myślą, że K-pop to jest tylko takie właśnie jakieś śmieszne piosenki, żeby na imprezce sobie zatańczyć i jest śmiesznie, a właśnie nie zdają sobie sprawy, że to jest cały rynek muzyczny, bardzo rozbudowany, bardzo różnorodny i na bardzo wysokim poziomie.
Mhm.
Sprawdzę tylko, czy w Korei Północnej jest K-pop Zone.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Grzegorz Dunikowski, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Tomasz Mak. Oficjalnie dziękuję bardzo Pawłowi za przygotowanie dzisiejszego odcinka. Jak oceniacie wybory Pawła?
Super!
Bardzo, bardzo dużo się dowiedziałam tutaj <laughs> od tej pani.
Tak.
Ale też dużo nowych właśnie zespołów, dużo nowych piosenek. Bardzo fajnie.
A jeżeli jesteście fanami K-popu, zajrzyjcie koniecznie na Instagram Oli. Ola, jak się nazywa twój Instagram?
Stara K-popiara. <laughs> A propos wieku, tak. Tak, mój Instagram Stara K-popiara, gdzie piszę o K-popie i też o anime. I pokazuję ludziom, że nieważne ile masz lat, ważne, że masz swoje zainteresowanie, hobby i chcesz się dzielić z ludźmi tym hobby, proszę bardzo, także zapraszam. <laughs>